Dobra, lecimy. Teraz nasz cel zdobyć ten zamek. Zawsze będziemy mieli tutaj jakby możliwość odwrotu. Tu zostawię bohatera jakiegoś. A, nowy poziom, właśnie. Co my żeśmy szli w obronę? Sojusznicze stworzenia, które używa, użyło akcji obrony, będzie wykonywać odwet uprzedzający aż do początku jego następnej tury. Sojusznicze stworzenia otrzymują plus sześć do obrony przeciwko atakom dystansowym. No, może nam się przydać. Kurwa, też mam trzy punkty do wydania? Patrzcie, nawet nie wiedziałem o tym. Sobie mistrza, sobie mistrza odblokujemy. Premię wrogiej istoty do obrażeń za oskrzydlenie i pełne oskrzydlenie są zmniejszone o procent. Może się przydać. Dobra, później sobie pójdziemy w T dwa. Kolejny. Go ranked. <laughs> Kurna, w Heroesy trójkę dawno nie grałem. A mam na kompie zresztą. Eee, dobra. To już mamy, to już mamy. Tu się mogę ruszyć. Rudy. Właśnie, może pomyśleć i kupić rudę? Ale potrzebuję dziesięć. Znaczy dziesięć, a mam oś dwa. Nie, czekaj, to za to. Yy, osiem potrzebuję, tak? osiem, osiem tysięcy wymień. Para, pa, pa. O, właśnie. No. Rekrutuj. Dobra, ale to sobie będziemy rekrutować już na następnych. Eee, tu potrzebuję co? Też dziesięć. Ulepszenie elitarnej siedlisk. Mm-hmm. Tak, pójdziemy w druidów. Sobie to dziesięć potrzebuję, ale to kasy więcej.
Eee, a, to mogę kupić następnym razem. Elegancko, dobra. To jutro. O jest. O, co ja was tutaj wyrzucam? Stójcie. He, to jeździć nie umieją? Następna runda. Mam nadzieję, że nikt, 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 nikt nie zaatakuje. Nie, super. Eee, teraz tak, żeby oszczędzić ruchu. Hmm. W sumie to i tak muszę, żeby się tu dostać. A nie, on inną drogą odjechał. Dobra. Teraz tak, to sobie wróć gdzieś tutaj, no, w razie W. Mhm. Dobra, się tu bronią. Ten tu stoi i ten jest w zamku. Okej, next. Dobra, na całe szczęście oni sobie tam chodzą, więc nie, nie, nie będą mi na, na razie zawracać gitary. Ale ty możesz spróbować to wykupić. No ja spróbuję to. Nie wiem, czy to ogarnę trywial. O! W miarę możliwości będziemy mogli zdobyć ten zamek. Tu dalej bez ruchu. Tu mogę kupić jednostki od razu elegancko i też trzeba wykupić sobie. Super. Kurna, powoli mi się hajs kończy. Eee, tu czego brakuje drewna? Trzy koła. Dobra, oszczędzamy hajs. Oszczędzamy hajs. Dobra, ci się tam ruszają, więc niech tam zostaną i do mnie nie przychodzą. Eee, najlepiej. Co? Naprawa będzie kosztować dziesięć drewna, dziesięć rudy. Kurna, nie mam rudy.
Eee, szybka bitka. Nie, zacznij walkę. Nie ma szybkich walk. Poza tym to tylko pajączki. Obrona. Czy nie, pantera co jest? A, pantera na blisko. No, tak na razie obrona. trzy, cztery, trzy, trzy, trzy. Dobra. Kogoś z tych. dziewięć. Przeczekam. A, to Żabson. Gdzie on ma w ogóle? O, dwadzieścia jeden. Całkiem, całkiem. Yy, ten i tak do mnie nie podejdzie. To obrona. Tego sobie skasuję. Tamte się pochowały, bo się boją. Yy, obrona. Tego trzeba kasować, bo najbliżej. No, ładna ta panterka. Jeden. Kurna, trzeba go bić. Obrona. Dobra. Tylko draśnie. Chyba jednego nie zabije. No jak. Easy walka. A tu mamy już osiągnięty maksymalny poziom. Dobra, czyli możemy hajs zbierać. Super. O, rudę będziemy mogli robić. Super.
Eee, pięć i ten, kurna. Dobra, nie, odpuszczę. Zobaczymy, jak mi później hajsu starczy. Więc nie będę ryzykował na razie. Dobra, ci się powoli zaczynają, zaczynają bać.
Opowiedziałeś mi już o ojcu Danan. A co z jej matką?
My nie rozmawiamy o niej.
Czemuż to?
Ponieważ nie żyje.
Pani?
Wybacz mi, Lady Danan. Nie chciałem być wścibski. Boleję nad twoją stratą.
Niepotrzebnie. Moje srebrne włosy są jedyną pamiątką po matce, jaką postanowiłam zachować. Zmarła przed wielu laty, w dniu pożaru.
To się nie nazywa srebrne, tylko siwe.
Wtedy królowa Tuidana wraz ze swym ludem, który dziś zwiemy mrocznymi elfami, podpaliła naszą stolicę i zgładziła najwyższego władcę Arniela.
Odziedziczyła po niej starość?
Zginęła w pożarze?
Nie. Zginęła, gdy stanęła u boku mrocznych elfów i mój ojciec musiał przebić ją mieczem.
Ciekawe, ciekawe. Dobra. Sobie poczekam. Tak akurat będę mógł zrekrutować wszystkie jednostki. A tu atakujemy dalej. Kamisz, odejść, zapłać. Armia proponuje przyłączenie się do bohatera za opłatą. Zapłać, a czemu by nie? Są te same jednostki. Obrażenia jeden, dwa. No, jakbym miał jeszcze za co ich wymienić. No tak sobie wezmę. Są kurwa w sumie druidzi. Ale atak, atak siedem. Kolor morska piana. Dobra, tak. Tak, chcę, no niestety. Ale reszta mi się nie przyda. Będzie walczyć. U, duże. Ale pięć koła, jakiś naszyjnik. Kurna, idziemy od razu zamek, nie ma co. Trzeba go mieć. Eee, szybka bitka, zacznij bitkę.
Strzelecka? Tak, oni strzelają. To się strzela? Nie, no to. Teraz muszą wyjść. <laughs> Ja nie będę podchodził. Nie mam takiej potrzeby. Po co mam się wychylać, skoro sami się wychylą? No, chodźcie do mnie. Zapraszam, panowie. Dlatego tu w ogóle szkoda atakować. Uuu, jeden mi jeden zadał? A to kurna skubaniec. A ten to zanim dojdzie. W sumie to nie wiem, po co go wziąłem. Ja nie przemyślałem, mogłem go bić najpierw. No dobra, nie mam many już.
Elegancko, mamy zamek. Dobra, mamy czym się bronić. Niewielka strata. Aha. Okej. Musimy przeczekać. Oj, chyba się ruszają do mnie. Przy wszystkich stworzeń generalnie zostaje pod... O! Na razie co mogę kupić, to kupuję. Yy, slot. Zacznij walkę. A raz będziemy mieli więcej złota. Więc jesteśmy na dobrej drodze, żeby wygrać tę rundę. Yy, one i tak muszą podejść, obrona. Pewno muszę jednostki, więcej jednostek strzeleckich mieć. Się wycofałem, bo tak to do mnie przynajmniej podejdzie, ale nie zaatakuje. Więc dobrze, że mieliśmy tę możliwość ruchu. Nie wiem, dobra, podejdziemy. Obrona. Sobie stój. Sześć, ładnie. Kurna, dobra ta panterka jest.
Elegancko. No i będziemy mieli więcej złota. Większy przyrost. Super. Co to? Kościany smok. Ale trywialne. Przynajmniej tak pisało. Szkoda, że nie chcieli się przyłączyć. Mmm, całkiem ładny. Obrona. Zero. Chociaż zadam jeden. Ale to jest obrażenie od osiemdziesięciu sześciu do stu dwudziestu trzech. Tak normalnie? Nie. To wiadomo, że bierzemy to. Stówkę. No. Powiedzmy. Raz go uderzymy. sto czterdzieści, dwieście. sto sześćdziesiąt w połowie. Obrona. Obrona. Na ile on ma życia? czterysta trzydzieści. No dobra, to cały czas do mnie nie podejdzie. Ja sobie tu podejdę tym. W razie W. Obrona. Obrona. Dobra. Obrona. Dopóki nie podchodzi cały czas, nie ma co atakować. Na spokojnie. Dobra, teraz coś możemy zadziałać. Ile on ma ataku? dwadzieścia. Hmm. Dobra, przeczekam chwilę. Przeczekam turę. Jest szansa na dwa, ale to tak mała. To muszę mieć pewne dwa. Już go bardziej nie zaatakuję. Dobra, raz się żyje. Jest! Nice!
O, przyłączę się. Jak wezmę inną postać też? No to też jest, też jest różnica. O, też. Dobra, też przeczekamy. Uuu, mogę robić te smoki. Dwa tygodniowo. Cztery sześćset. No dobra, nie, w sumie dwadzieścia. Dobra. No tutaj przeczekamy temat. Tu już wszystko wiem, tu już co, dobra. Może warto poszukać artefaktów w tym miejscu. Pamiętaj, że za to świętokradztwo zostaniesz przeklęty. Minus dwadzieścia do przywództwa w czasie kolejnej walki. Smocza tarcza. Plus osiem do obrony. No kurna. Będzie walczyć niskie, ale to będziemy mieli ten obelisk. Drugi już. Zacznij walkę. Wolę teraz kimś słabszym, za-, kogoś słabszego zaatakować, skoro mamy minus dwadzieścia do przywództwa. Ale mimo wszystko są do pokonania. Jednostka strzelecka, ci muszą podejść. Dobra. Eee, na tym muszę się skupić. Obrona. Czeka. Ile on zadaje? siedem. Obrona. No, ten za specjalnie chce podejść.
On będzie pierwszy. Dobra, wycofam się. Obrona. Kurna, z czym do ludzi? Jeden? Uuu, teleportował się. Takie buty. Mhm, to on od razu będzie atakował. Ale go zabije. Dobra, ryzyk fizyk, kurna. Najmocniejszego. Co on mnie zaatakuje? Jeden mi zada? Dwóch zabije? Albo nawet i w ogóle. Strata dwóch to jeszcze nie strata. <clears throat> No i dobranoc. No i mamy kaskę. Drugi obelisk. Co nam tu odblokowywuje? Tereny wody. Woda to jest jakiś kurna wyspa. Wejście. To chyba gdzieś będzie w tych rejonach. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, to mamy kolejny zamek. Trzeba go też go zaraz zdobyć. Yy, dobra. Dobra, skupię się najpierw na rekrutacji. Ulepszenie w międzyczasie.
Dobra, teraz będzie trzeba wracać. A tu jeszcze coś jest. Dobra, płyną do nas. Więc zaraz robimy mały powrót. Dobra, chwila przerwy.